Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o zmianach. Do końca nie wiem, jak ten odcinek określić, bo po prostu mam kilka rzeczy w głowie, które myślę, że są warte przegadania, bo, bo mamy teraz taki dość spokojny okres, nie? Nie uważacie? Są wakacje, wszyscy sobie odpoczywamy, jedni jeżdżą na wakacje, drudzy biorą urlopy, siedzą w domu, jeżdżą na działki i tak dalej. E, ogólnie, jeżeli nie zaglądamy za bardzo do internetu, zwłaszcza po tych różnych wydarzeniach, które były w ubiegłych tygodniach, jest generalnie spokój, nie? W świecie karciankowym to już w ogóle tym bardziej. Większość karcianek robi jakieś tam wydarzenia, czy to tu, czy to tam. Zbliżamy się do premier różnych dodatków, ale to jeszcze z tym mamy czas. Niektóre premiery się już odbyły, były bardzo dobre. Wychodzą nowe karcianki, wreszcie Kickstartery dojeżdżają. I jak tak człowiek sobie spojrzy z boku na to wszystko, co się dzieje, to tak sobie myśli, że no w sumie to całkiem dobrze, nie? Jakby nie ma żadnej tragedii. Żadna karcianka się nie zwinęła w te wakacje. Nie, to nie jest... Ale tutaj mam, nawet sobie przygotowałem. Nie, to na razie nie mamy takiej sytuacji jak chociażby Genesis. Nie wiem, czy pamiętacie, jeden odcinek, jeden opening tego zrobiłem. E, powiem wam, że wyciągnąłem chyba wszystkie karty z głównego setu, oprócz tam wiadomo secretów i tak dalej, ale jakby wszystkie karty do grania. Mam je w albumie. No i co się okazało? Po paru miesiącach karcianka się zwinęła. Twórcy ogłosili, że nie będą dalej dokładać dodatków. O MetaZoo. Bardzo nie lubię tej gry. Znaczy gry. Nie lubię tej serii. Nie podoba mi się, ale stwierdziłem, że jak ryzykować, to ryzykować, bo może inni wiedzą lepiej niż ja. Teraz się okazuje, że robią jakiś legacy set, w którym będą reprinty jakichś kart. Coś jak history packi z Flesh and Blooda, ale jednocześnie będzie to wymieszane z czymś nowym. Dziwne, nie rozumiem, ale lubię oglądać rzeczy związane z MetaZoo, bo to jest jak oglądanie takiej, takiego brazylijskiego serialu, gdzie tutaj ktoś z kimś kogoś zdradził, a potem się okazało, że ten wujek ciotki, brata swojego męża, no wiecie, te bzdury, jak ktoś pamięta te wszystkie seriale z lat dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych, to wie, o co chodzi. To właśnie oglądanie, co się dzieje z MetaZoo, to jest właśnie czymś takim dla mnie. Ale jak się spojrzy na te poważniejsze gry, właśnie na Pokémony, na Flesh and Blooda, Magic... Magic jest dziwny.
Nie rozumiem Magica, ale też nigdy się w niego tak nie wdrożyłem. No i teraz na horyzoncie jest Sorcery T C G, o którym no pewnie jeszcze jakiś materiał nagram, ale nie wiem jaki. Bo jak sobie zobaczycie na boksy i na ceny rzeczy kickstarterowych, no to nie wiem, czy ja swojego Kickstartera chcę otwierać. Nie wiem. No ale Pokemony? Jesteśmy przygotowani na Obsidian Flames. Jesteśmy przygotowani na sto pięćdziesiąt jeden. E, już omawiałem Obsidian Flames tydzień temu i e, no raczej spotkałem się z pozytywnym odbiorem tego, co tam wypowiedziałem. E, o sto pięćdziesiąt jeden jeszcze sobie pogadamy. Mamy kupę czasu, to jest dopiero na początku września. No i e, nie ma jakiegoś szaleństwa, zabójstw. Zabójstw, to z-, złe słowo. Ludzie się nie biją o boksy, może tak. Póki co wygląda na to, że wszystkiego starczy. Tam, tak, tak, sto pięćdziesiąt jeden obcięty, tak. Ale ja wewnętrznie nie czuję takiego hype'u. Może ja jestem jakimś odosobnionym przypadkiem, ale przygotowuję sobie listę potencjalnych kart, jakie będą sety, listę potencjalnych hitów, jakie pull rate'y są, jakie będą. I nawet jak zabraknie do otwierania, to nie zabraknie kart. Tak mi wychodzi póki co. Ale mamy jeszcze czas. Jeszcze się zobaczy. Flesh and Blood jest świeżo po premierze Dynastii. Jeden odcinek już jest na kanale. Jeszcze będą dwa. Tu case'ik otwarty. Bulku pełno, się wysypuje. Ja jestem zadowolony z tego setu, bo wiecie, moja postać dostała duży support. Jest teraz o wiele bardziej grywalna. Nie jest taka, że rozpierdzieli każdy deck jak chce, ale można sobie wreszcie porządnie zagrać. I się czuję, że wygrał lepszy, albo się miało tylko trochę pecha, no bo jednak Brut ma sporo losowości, ale tylko trochę pecha. I właśnie jak patrzę na to wszystko, to aż chciałbym mieć jakąś puentę dla tego odcinka. Ja tutaj dopiero mam cztery pięć minut nagrane. Pewnie dużo wyciąłem, bo mam dużo przerw, bo nie mogę swoich myśli zebrać do kupy. Ale jak tak na to wszystko patrzę, to jest, jest dobrze. Jest dobrze. Sorcery, tak mówię, bo, że nie wiem, co z nim zrobię, bo na Kickstarterze te półtora roku temu kupowało się booster boxy za około sto dolarów, no bo to są booster boxy tak duże jak Pokemonowe, trzydzieści sześć paczek. Oni rozszerzyli te booster boxy o trzy paczki do trzydziestu dziewięciu, co jest trochę dziwne, ale to jest w ramach przeproszeń za opóźnienie. I teraz te boxy <laughs> latają po siedemset dolarów. I szczerze mówiąc trochę nie wiem, co z tym zrobić, czy, czy tego po prostu nie sprzedać i, i tyle. Bo wiemy, że wyjdzie i tak Sorcery w takiej wersji nie kickstarterowej, gdzie będzie bardzo dużo reprintów tego, co jest w alfa, ale nie będzie tam super, hiper card z alfa. No, to jest jeszcze decyzja do podjęcia. Jest co robić, jest dobrze.
I to jest takie trochę dziwne, nie? My lubimy sobie narzekać, że o, tutaj jest jakaś afera, o, tutaj się ludzie ekscytują jakimś dramatem, o, tutaj jest źle, tutaj powinniśmy pomagać i tak dalej, i tak dalej. Ale jak człowiek się na chwilę zatrzyma i tak spojrzy na więcej rzeczy wokół i widzi, że jest okej, przynajmniej jak ja patrzę na swój świat, moje otoczenie, to aż tak nie ma się ochoty nic robić, nie? Tylko po prostu sobie spokojnie żyć i kontynuować to, co się robi. I może to jest coś, co tak bardzo potrzebujemy, zwłaszcza w takim okresie wakacyjnym, gdzie no po prostu nic strasznego nad nami nie wisi, nic specjalnie złego się nie dzieje, jest dość stabilnie, są wakacje, lato, cieplutko. Może zamiast narzekać na różne rzeczy dookoła, czas po prostu odpocząć. Jak macie okazję, nie ma, jak macie ogród, wyjdźcie na ogród, weźcie sobie ławeczkę czy leżak, walnijcie się na ten leżak, jakaś książka albo muzyka i się wyłączcie na dwie godziny. Albo jak nie macie ogrodu, no to wyjdźcie sobie na balkon. A jak już nie macie ogrodu, nie wyjdziecie sobie na balkon, to jestem pewien, że gdzieś wokół jest jakiś park, można sobie zrobić piknik. I po prostu zrobić teraz coś, czego się nie robi na co dzień, bo jesteśmy zajęci życiem, zajęci kartami, tym, że tutaj upada jakaś karcianka, jakaś nowa robi booma, wyszedł nowy dodatek, za chwilę wyjdzie dodatek czegoś tam innego. I mamy taki, taki, taką chwilę oddechu, którą trzeba jakoś spożytkować i człowiek, który ciągle coś robi, tak jak ja teraz, nagrywam, mam wrażenie, że trochę z przymusu, a może w ogóle nie powinienem nagrywać tego odcinka, tylko powinniśmy sobie wszyscy odpocząć, posiedzieć, nie oglądać już YouTube'a, tylko gdzieś do lasu, do parku, na spacer, na leżaczek, nie? No. I życzę wam tego. Życzę wam tego, żebyście w te wakacje, których jeszcze trochę jest, nie? Do września jeszcze jest trochę, a niektórzy we wrześniu też mogą sobie wziąć urlop, żebyście skorzystali z tego. Bo się napracowaliście w tym roku. I jeszcze się napracujecie. Jesień, zima. Teraz jest fajnie. Może po prostu czas zrobić sobie przerwę. O. O. Jakiś taki nawet fajny wniosek wyszedł, nie? Zrobić sobie przerwę. Po ciężkiej pracy. Hmm. No może sam tego po prostu potrzebuję i dlatego mi tak wyszło. To by miało sens. O. Widzicie, czasem warto do was gadać. Ha. Chyba tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Odpoczywajcie. Cześć.